Witam przy kolejnym spotkaniu z Hondą Varadero. Dzisiaj robimy coś takiego całkiem coś dziwnego. Dziwnego innego. Będziemy dzisiaj tutaj zamalowywać w kapie, w obudowie tutaj motocykla. To jest ta kapa od strony sprzęgła. Tu jest taki wytłoczony taki napis Honda. Może się uda przybliżyć. Może się uda przybliżyć. Nie wiem, czy to widać. Właśnie i my chcemy ten napis. Chcemy go zamalować, żeby był czarny, nie? W tym miejscu. Motocykl jest osłonięty tym papierem, żeby nie zamalować go tutaj całego. Wcześniej tutaj to wszystko już odtłuściłem, jest odtłuszczone. I mam taki plan, zaraz wam opowiem, co chcę zrobić. Mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Nie się będę takiej długiej kapy kupować. Ale pewnie nie będę musiał. Słuchajcie, plan polega na tym, że... Gdzie mam tą szpachtułkę? Aha. Tu mam, widzicie, taką starą szpachtułkę, nie? Ona jest na tyle fajna, że tu jest taka elastyczna. Widzicie? Tu się tak zgina trochę, nie? To jest potrzebne dlatego, bo tutaj ta pokrywa tutaj jest leciutko wypuklona, ona nie jest płaska. I tutaj na to nałożymy taką kartkę papieru po to, żeby ściągnąć nadmiar tej farby, nie? Tutaj zamalujemy tutaj tę całą tutaj tą przestrzeń. Czy mi się to udało jakoś powiększyć tutaj, zrobić zoom. Nie w tą stronę, może tu. Może tu. Może tym telefonem zrobimy. O, telefonem idzie powiększyć, dobrze. Dobra. I tutaj widzicie, o, to świeci dobrze tym. I to zamalujemy. Tu na to nałożymy tą karteczkę. Nie może być za grubo. O to chodzi, żeby to nie wchodziło za bardzo w tę szczelinę tam. Żeby wybrało tyle, ile ta ścianka nam pokazuje, ta zewnętrzna, nie? Tutaj dokładnie będzie zgięte w pół. Widzicie? O. Coś takiego. O, widzicie? Jak pomaluję tutaj to farbą, te maskownice wszystkie ściągam i tym przyduszę tak, żeby tutaj to ściągło to nadwyżkę tutaj z tego, nie? Tutaj to, co ma być niepomalowane. Także taki mam plan. Czy tak coś wyjdzie, czy nie. Zobaczymy. Ja teraz biorę farbę. Muszę ją rozmieszać. Może przybliżymy jeszcze troszeczkę.
O, tak. Kartowa to jest najważniejsze w tym, co robię teraz. Okej. Dobra. No to jedziemy. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra. Poczekamy chwilę. I to trochę to przyschnie. Ale porobiłem, nie? Co mówicie? Nic tutaj nie spływa, widać. Także to pomału już możemy tutaj ściągać, bo to szybko schnie ta farba. Godzinę temu przyjechałem, także silnik nie jest taki całkowicie zimny. To tym bardziej będzie tutaj to. Dobra. Co będzie, to będzie. Okej. Mamy coś takiego. Dobrze. I teraz bierzemy tą szpachtułkę. Już się boję, powiem wam szczerze. I wyszło tak. Ta farba już niesamowicie przyschła, powiem wam szczerze. No, ale tutaj powiem wam szczerze, że może być fajnie. Powiem wam, że nie wiem, co mam robić teraz. Może tak? Ręką? Bo właśnie to. O, to się przekleiło. Słuchajcie. Myślałem, że to będzie łatwiej. No dobra. Myślałem, że to będzie łatwiej. Nie, tak nie. Wezmę inną szpatułkę bardziej twardą. Albo jednak może tym. Odtłuszczaczem troszeczkę. Chyba będzie jednak tym odtłuszczaczem będzie lepiej to jednak zrobić to. Trochę nawilżyć troszeczkę. Najwyżej jeszcze raz to zrobię, trudno.
Jestem tak średnio zadowolony z tego. Tak średnio, powiem szczerze. Nie takie to proste. Chyba zmienimy to jeszcze raz, zrobimy to na nowo. Nie podoba mi się to. O. Teraz dobrze. No, trzeba było tak było od razu zrobić. Że ta literka A taka tu jest. No. Powiem że wam, że... No, i teraz jest dobrze. Ale zawodowstwo. I tak trzeba było zrobić. Nie, po prostu się nie pieprzyć z tym. Po prostu tą szmatką zjechać tak, no to mokro odtłuszczaczem. I co myślicie, fajnie wyszło? Wow, nie? I to dobrze przyschnie. Ja, ale bajer. Honda. Powiem wam, że po prostu miazga, nie? Miazgunia. To się wydawało, że niby kiepsko, ale rewelacja wyszło. Rewelacja. Rewelacja, niech to dobrze wyschnie, potem tutaj zrobimy tym. Troszeczkę pastą po lesku, tak żeby tak jakieś takie cienie porobiło tego tłuszczacza. Wam powiem, że będzie miazga. Miazga.
Witam na kolejnym spotkaniu z Hondą, tym razem Honda Shadow. Przyjechał do mnie Krzysiek. Cześć, Krzychu.
Cześć, witam wszystkich.
Farba się miesza. No Krzysiek zobaczył mój napis na Varadero, nie, to mówi nie, ja też tak chcę, nie? Bo wyszło naprawdę fajnie, aż się dziwimy, że Honda tak nie zrobiła tego domyślnie tak, nie? Także mamy już tutaj wszystko przygotowane, jak widzieliście na filmie wczoraj, trochę mi tam nie wychodziło, ale mam już technikę opanowaną, także myślę, że tym razem ten pokaz, jak to pomalować, będzie taki bardziej kompletny, nie? Że bez żadnych tam... Dobra, bez żadnej tam wpadki, że tak powiem. Tu mam już przybliżone. No co, malujemy, nie? Idziemy. Dobra. Tu też dobrze przesłonimy, kurwa.
To jedziemy, nie? Kurwa, nie?
No jedź, chwila prawdy.
Więcej nie.
No nie, bo się byłoby zalot.
Zresztą to masło nawet tam, wiesz, jak się zależy tam to, nie?
No, no.
No i właśnie trochę można ściągać, nie? Jeszcze poczekamy sobie z jakieś 20 sekund.
Co? Tak, tak, żeby troszeczkę przyschło to.
Tak troszeczkę tamten, nie?
Mhm.
Żeby nie było takie mokre aż tak za bardzo.
I to już papierkiem wycierałeś.
Zobaczę, jak to. No będzie kurwa rewelacja. Łyk herbaty w tym czasie. Łyk herbaty wzięty. Odtłuszczacz mamy tutaj. Mamy ten papier. No ja takie kurwa zrobiłem takie tak.
Mhm. Delikatnie po wierzchu, żeby nie w środek, tylko...
Takie kurde, takie miziu miziu, nie?
No, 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 no.
No bo maskownicę ściągamy. Jak widać, pięknie utrzymany motorek. W doskonałej czystości. Krzysiu dba i bardzo dobrze, popieram. Chyba, że tak byś chciał, nie?
No, też może zostać. Tylko że <laughs> nic nie widać, co to jest.
<laughs> Był ten przygotowany. To będzie, kurwa.
Chwila prawdy.
Tu się tak wsiąknę trochę. O, właśnie, właśnie tak.
No, no, żeby nie włazał w środek.
Dobra.
To idę to zapalić, a ty działaj. Przyjdę odebrać później.
Dobrze, dobrze. Także trochę trzeba się tak nadgimnastykować. To taki odtłuszczacz. Także takim odtłuszczaczykiem, nie? Tylko tym. Dobra. Odtłuszczasz na ten.
I co? Idzie w miarę?
No ma zrobione.
No zobacz, kurczę. Ja pierdykam, no niesamowite, no pięknota.
Co mówisz?
No rewelacja.
Nie?
Tej, no wiesz co? No tego tu brakowało tej. No teraz to widać, że to jest Honda.
No.
No fajnie wyszło, nie Krzychu, nie? Co mówisz?
No, rewelacja, no jest pięknie.
Warto było?
No bardzo mi się podoba, ci powiem, fajnie.
Także zachęcam do takiego wystroju, bo to nawet Krzychowi wyszło lepiej niż mi, bo tutaj to w sumie tak samo wyszło, nie? No naprawdę teraz ten motocykl wygląda z tym bardzo fajnie, nie?
No. No ci powiem, jedna osoba mi się pytała, co to jest za motor, nie? Jakiej to jest firmy, nie?
Bo tak nie widać, nie?
Bo nie widać. Ja mówię Honda, no aha, bo mówi, bo nie widzi, nie ma napisu, nie?
No, czekaj, kamerę wezmę do ręki.
Ja ci mówiłem tutaj, Przemek, widzisz? O tym napisie na zbiorniku, widzisz, to jest czarne, widzisz tutaj?
A, tu też jest Honda, no.
Ale to jest tak malutkie i na tym czarnym zbiorniku się po prostu, wiesz, no nie widać tego tak, nie?
A tak nie rzuca, nie? No zobaczcie tutaj, drodzy widzowie, tutaj, nie? Zobaczcie, jak to wyszło, nie? No to jest poezja, nie? No, także zachęcam do takiego wystroju, to dużo nie kosztuje, a efekt jest niesamowity, nie? Pomalowaliśmy tą farbą, słuchajcie, tą, co malowałem te wydechy, nie?
Tak, to jest farba, no, typowo na wydech.
No, na temperaturę odporna, czarny mat, naprawdę, nie potrzeba podkładu, bo to tak trzyma, że naprawdę, nie? A jak to zawsze można poprawić, nie? No. Dobra, to tyle z takiego newsa. Pozdrawiam. Lewa w górę, hej, cześć.
No, cześć.
Cześć.